Witaj. Nazywam się Jacek Jankowski. Jestem psychologiem, psychoterapeutą Fundacji dla Dzieci z Chorobami Nowotworowymi Krwinka. A to jest podcast psychoonkologiczny, którego zadaniem jest dać nadzieję. Zagadnieniem dzisiejszego odcinka jest stres wywołany diagnozą i leczeniem choroby onkologicznej. Podcast ten będzie miał jednak inną formę niż ta stosowana dotychczas. Nie będzie bowiem towarzyszył mi żaden gość. W zamian za to w drugiej części naszego spotkania chciałbym zaprezentować Ci praktyczną metodę, jaką jest trening autogenny Schultza, która może ułatwić radzenie sobie z silnym, długotrwałym stresem, poszerzyć wachlarz narzędzi, które zdobyłaś, zdobyłeś do chwili obecnej. Nagranie treningu rozpoczyna się od 14 minuty. Zacznijmy jednak od początku. Czym jest tak naprawdę stres? Tak w skrócie jest to reakcja organizmu stanowiąca odpowiedź na bodźce, inaczej zwane stresorami, które zakłócają jego równowagę. Czyli najzwyczajniej w świecie obciążają nas i mogą przekraczać nasze możliwości. Jednak sam stres niekoniecznie musi być zły. Może być reakcją wspierającą organizm w wymagającej sytuacji. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób nim pokierujemy. Jest to nieodzowny element, który towarzyszy człowiekowi od początków jego istnienia. Sprawia, że jednostka w możliwie jak najszybszy sposób podejmuje decyzję, co dalej będzie robiła po przejściu fazy szoku. Popularnie nazywa się to reakcją walki lub ucieczki. Dochodzimy więc do sedna. Osoby, które słuchały wcześniejszych odcinków, z pewnością zauważyły, że temat stresu pojawiał się tak naprawdę w każdej dotychczasowej rozmowie. Moi goście opisywali emocje, jakie nimi targały, ale także jak uczyli się radzić sobie w sytuacjach, gdy stres opanowywał ich ciało i umysł. Opracowywali możliwie najlepsze dla siebie sposoby na radzenie sobie ze stresem. Odkrywali w sobie wewnętrzną siłę pozwalającą odnaleźć chwilowe lub dłuższe ukojenie.
W odniesieniu do rodziców dzieci chorych onkologicznie uczucie stresu pojawia się jeszcze przed usłyszeniem jednoznacznej diagnozy. Następuje już w momencie zauważenia pierwszych niepokojących objawów somatycznych u swojego dziecka. Stres towarzyszy im przez cały skomplikowany, długotrwały proces leczenia i stopniowo narasta. Nierzadko też przekracza wszelkie granice. Sytuację tę można przyrównać do siedzenia na tykającej bombie zegarowej, która w każdej chwili może wybuchnąć. Dlatego osobom spoza świata onkologicznego ciężko jest pojąć, skąd te rodziny czerpią siłę i energię do działania. W takich momentach faktycznie trudno jest opanować emocje. Następuje gonitwa myśli mająca na celu szukanie odpowiedzi, dlaczego to akurat nas spotkało? Co zrobiliśmy źle? Czy mogliśmy temu zapobiec? Czy nasze dziecko ma odpowiednią opiekę? Co jeszcze możemy zrobić? Warto podkreślić, iż nie istnieje jeden wzorzec emocji, który doświadcza pacjent onkologiczny i jego rodzic. Jest to bardzo mocno indywidualna sprawa. Ludzki organizm skonstruowany jest w taki sposób, iż momentalnie stara się znaleźć odpowiedź na bodźce, zdarzenia, których doświadcza. W pierwszej kolejności zaczyna czerpać z zasobów, które posiada, czyli z wcześniej wypracowanych mechanizmów obronnych, które już stosował wcześniej i które się sprawdziły. Jednakże leczenie choroby onkologicznej nie trwa jeden dzień, tydzień lub 2 tygodnie, tylko długie miesiące. Wówczas dotychczasowe sposoby radzenia sobie ze stresem mogą okazać się niewystarczające. Dochodzi do stanu przeciążenia psychicznego i fizycznego, co wywołuje silny, nieprzyjemny stres, zwany inaczej dystresem. Rodzic, który zazwyczaj jako pierwszy otrzymuje złą informację, dość szybko musi podjąć decyzję o tym, jaką drogą podążyć. Zachodzi wspomniana wcześniej reakcja walki lub ucieczki. Tak jak mówiłem, w pierwszej kolejności wykorzystuje wypracowane wcześniej techniki. Może pojawić się wyparcie, wycofanie, zadaniowość, pozorny spokój i opanowanie, bądź szukanie pomocy u najbliższych lub bardziej doświadczonych onkorodziców. Wszystko po to, by stać się najważniejszą osobą wspierającą dla dziecka. Po to, by móc na swój własny, indywidualny sposób wyjaśnić córce lub synowi nową rzeczywistość.
Życie szybko weryfikuje, które sposoby są skuteczne, a z których lepiej zrezygnować lub chociaż poddać je modyfikacji. Wiele rozmów z rodzicami, jakie przeprowadziłem, ukazuje obraz człowieka, który podkreśla zmianę w nastawieniu do życia, jaka zaszła w wyniku obecnych doświadczeń. Uczenie się radzenia sobie z długotrwałym stresem z jednej strony osłabia, powoduje bezsilność, czasem zniechęcenie, lecz z drugiej strony kształtuje charakter, daje motywację do działania. Następuje przewartościowanie, co innego staje się priorytetem. Niestety pojawiają się dalej momenty kryzysu i nie zawsze wiadomo, co jeszcze można zrobić, by się lepiej poczuć. Dlatego tak ważne jest nieustanne próbowanie szukania sposobów dających szansę na lepszy dzień. Jest wiele technik, metod mających na celu radzenie sobie ze stresem. Oczywiście nie ma możliwości, by przytoczyć wszystkie w jednym, a nawet kilkunastu podcastach. W tym miejscu jednak postaram się wskazać te, które w mojej opinii są najbardziej skuteczne i możliwe do zrealizowania w warunkach szpitalnych. Część z nich pojawiła się już między wierszami, ale zależy mi na tym, by wybrzmiały dosadniej. Po pierwsze, warto rozmawiać z życzliwą osobą, która będzie chciała słuchać i wspierać w trudnych momentach. Mam tu na myśli m.in. osoby bliskie, rodzinę, przyjaciół i choć w warunkach szpitalnych często jest z nimi utrudniony kontakt ze względu na ograniczone możliwości odwiedzin, to stanowią one olbrzymie źródło wsparcia. Jednakże oni bezpośrednio nie doświadczają tego, co osoby przebywające na oddziałach. Dlatego dobrze jest się otworzyć na tych, którzy są w bezpośrednim otoczeniu. Innych rodziców przebywających na oddziale ze swoimi dziećmi, psychologów lub personel medyczny. Wysłuchać ich sprawdzonych sposobów na i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy są one bliskie nam i czy dla mnie będą użyteczne. Nie zapominaj bowiem, iż bardzo pomocne w radzeniu sobie ze stresem jest m.in. zaufanie sobie. Wiara w to, że nasze decyzje są możliwie najlepszymi decyzjami. Wysłuchuj więc innych, łap różne perspektywy, ale pamiętaj o tym, by to, na co ostatecznie się zdecydujesz, było zgodne z tobą samym. Tylko wtedy będzie skuteczne. Kolejny sposób to techniki relaksacyjne. I tak jak już wspomniałem na wstępie, jedną z nich zaprezentuję Ci w takiej podstawowej formie już wkrótce.
Ostatnia technika, którą chcę Ci dziś wyodrębnić, to praca nad własnymi przekonaniami, tworzenie innych wartości tego samego zjawiska, myślenie o czymś w bardzo korzystny dla nas sposób. Od razu powiem, iż zdaję sobie sprawę z tego, że warunki, w jakich spędza się czas w procesie leczenia, pomimo że są możliwie jak najlepsze, nie są w stanie dać komfortu sprzed choroby. Szpital raczej nie jest dobrym miejscem do myślenia pozytywnego. Codzienne zabiegi, zamartwianie się, czy i jak chemia podawana do organizmu wpłynie na samopoczucie, potęguje napięcie. Uważam jednak, że bardzo ważne jest unikanie zamartwiania się, ciągłego myślenia o problemie, tworzenie najgorszych scenariuszy. Z początku jest to bardzo trudne i może brzmieć nawet absurdalnie, zwłaszcza że choroba onkologiczna niesie za sobą ryzyko śmierci. Lecz ciągłe myślenie o problemie niewiele pomaga w samym procesie leczenia. Czasem warto się zastanowić, jaki może być kolejny krok. Nawet najmniejszy, by poczuć się lepiej i swoją postawą sprawić, że inni tego doświadczą. Dziecko przebywające w szpitalu bardzo potrzebuje rodzica, który potrafi zarazić energią i nauczy, jak radzić sobie z emocjami. Bywa też tak, że to dziecko potrafi wiele nauczyć rodzica i pokazuje mu najprostsze rozwiązanie. W tym momencie pozwolę sobie na krótką przypowieść o dwóch mnichach tybetańskich. Pokazuje ona, że długo trzymane myśli o problemie mogą być ogromnym ciężarem. Dwaj mnisi, jeden stary, a drugi bardzo młody, wracali błotnistą leśną ścieżką do swojego klasztoru w Japonii. Podeszli do ślicznej kobiety, która stała bezradnie na brzegu mulistego, szybko płynącego strumienia. Widząc, że jest w potrzebie, starszy mnich wziął ją na ręce i przeniósł przez wodę. Ona uśmiechała się do niego, oplatając ramionami jego szyję, aż on delikatnie postawił ją na drugim brzegu. Kobieta podziękowała, skłoniła się, a mnisi w ciszy podążyli w dalszą drogę. Kiedy zbliżali się do bram klasztoru, młody mnich nie mógł już dłużej wytrzymać. Jak mogłeś brać w ramiona piękną kobietę? Wybuchnął. Takie zachowanie nie przystoi mnichowi. Stary mnich popatrzył na towarzysza podróży i odparł. Widzisz, ja już wyszedłem z tej rzeki. Zostawiłem ją na brzegu, a ty nadal ją niesiesz.
A ty? Jaki ciężar nosisz na swoich plecach? Właśnie. Często zdarza się, że chcąc za wszelką cenę stawić czoła niewygodnej codzienności, sprostać wyzwaniom, które nas dotykają, przestajemy dostrzegać ciężar, który na siebie bierzemy. Podświadomie czujemy, że coś nas przytłacza, że jesteśmy permanentnie zmęczeni i mamy wahania nastroju, ale staramy się to wypierać. Pomocne w tym przypadku są wspomniane już techniki relaksacyjne, które ćwiczą naszą uważność, cierpliwość oraz uczą nas pokory. W ten sposób trenujemy nasze myśli i kreujemy nowe połączenia w mózgu, które w danej sytuacji mogą okazać się niezbędne. To idealny moment, by rozpocząć drugą część naszego podcastu i zaprezentować nagranie treningu autogennego Schultza. Na czym on polega i w jaki sposób może Tobie pomóc? Trening autogenny Schultza to nic innego jak relaksacja, ukierunkowana na rozluźnienie układu nerwowego. To system ćwiczeń, które łączą w sobie elementy jogi i medytacji zen, lecz bez otoczki filozoficznej. Istotny jest fakt, że metoda Schultza może być praktykowana w domu, bez specjalistycznej wiedzy i drogiego sprzętu. Osoba praktykująca samodzielnie oddziałuje na własny układ nerwowy, dzięki czemu może swobodnie kontrolować jego przebieg. Regularny trening znacząco wpływa na poprawę nastroju i redukcję stresu. Dzisiejszy trening w sposób naturalny stanowić będzie zakończenie odcinka. Dlatego już teraz dziękuję Ci za obecność i wysłuchanie. Mam nadzieję, że wśród zaprezentowanych technik odnajdziesz coś dla siebie. Zaś trening autogenny Schultza, do którego za chwilę przystąpię, pozwoli choć na chwilę oderwać się od codziennych trosk i zredukuje gromadzący się w Twoim ciele stres. A teraz zadbaj o to, by stworzyć sobie możliwie jak najbardziej komfortowe warunki do treningu. Załóż słuchawki, usiądź lub połóż się wygodnie, tak aby krzesło lub łóżko podtrzymywało cały ciężar Twojego ciała. Postaraj się podążać za moim głosem i skupić się na informacjach, które będę Tobie przekazywać. Nie przejmuj się, jeśli coś będzie Cię rozpraszało. Wszystkie inne dźwięki z otoczenia jedynie bardziej pomogą się Tobie zrelaksować. Pozwól sobie na pełen relaks.
Leżę wygodnie. Jest mi bardzo wygodnie. Zamykam powieki. Rozluźniam mięśnie. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Wszystko jest mało ważne, odległe, obojętne. Nie myślę o niczym. Czuję spokój. Bardzo duży spokój. Zagłębiam się w przyjemną ciszę. Rozluźniam mięśnie mojej prawej ręki. Moja prawa ręka staje się ciężka. Jest bardzo ciężka. Nie mogę jej podnieść. Rozluźniam mięśnie mojej lewej ręki. Moja lewa ręka staje się ciężka. Coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Oddycham lekko, równo, spokojnie.
Rozluźniam mięśnie mojej prawej nogi. Moja prawa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Rozluźniam mięśnie mojej lewej nogi. Moja lewa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Rozluźniam mięśnie mojej szyi. Rozluźniam mięśnie twarzy i całej głowy. Moja głowa spoczywa spokojnie, całkowicie bezwładnie. Jest ciężka. Moje całe ciało jest przyjemnie odprężone. Moje całe ciało jest bezwładne.
Czuję spokój i wewnętrzną siłę. Ciepło przepływa przez moją prawą rękę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ręka staje się coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją lewą rękę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ręka staje się coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją prawą nogę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ciepło przepływa przez moją lewą nogę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ciepło z moich rąk przesuwa się na moją klatkę piersiową. Ciepło z moich nóg przesuwa się w kierunku mojego brzucha.
Przyjemne ciepło ogarnia całe moje ciało. Moje ciało jest tak ciepłe jak w ciepłej kąpieli. Czuję odprężenie. Czuję wielki spokój wewnętrzny. Ten spokój zostanie we mnie. Daje mi siłę i pewność siebie. Teraz czuję się jak po przebudzeniu ze zdrowego, głębokiego snu. Uczucie bezwładności powoli ustępuje. Powoli znika. Otwieram oczy. Czuję odświeżenie i rzeźkość. Jest mi lekko. Jest mi dobrze.